Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kosmetykach i zrobimy makijaż ulubieńcami, ponieważ dawno, jeszcze przed vlogmasem sprawdzałam, ostatni był raz taki odcinek, a tu się sporo zmieniło. Chociaż jestem jakaś taka w miarę stała w uczuciach i stabilna, nie testuję nie wiadomo jakiej ilości nowości. Ostatnio właśnie przy teście nowości sobie o tym rozmawialiśmy, że im człowiek starszy, tym ta stabilność w uczuciach większa. Natomiast no pokażę Wam, czego obecnie używam, co mi się sprawdza i co polecam. Nie mam jeszcze pielęgnacji, więc od tego zacznijmy. No pielęgnacji w zasadzie też dawno nie było. Mam tutaj primer tonizujący do skóry suchej i wrażliwej od Basic Lab. Ja, jak pewnie wiecie, uwielbiam, kiedy primer, tonik, coś w tym stylu, jest w wersji psik-psik, więc sobie dosztukowałam psik-psik, bo tutaj tego nie było, a tego mi się najwygodniej używa. No i ten primer tonizujący jest całkiem fajny. Mam też taki rolon aloesowy pod oczy z Eveline i właśnie on jest taki fajny, chłodzący, zmniejszający opuchliznę. Też już go używam od jakiegoś dłuższego czasu na zmianę z tym z witaminą C i sprawdza się super i ja traktuję go jako takie serum, bo jeszcze będę zaraz nakładała krem. Dzienna pielęgnacja jest kilkuetapowa, ale prosta i szybka, żebym właśnie przed makijażem mogła ją wykonać raz, raz. Więc kolejny krok to serum regenerujące strukturę skóry z ceramidami. Ja bardzo lubię tę serię z ceramidami z Basic Lab i kremy o tej bogatej formule i o tej mniej bogatej i właśnie to serum sprawdza się super. Na dzień również, ponieważ ono bardzo szybko się wchłania, jest bardzo lekkie, a jednocześnie mocno nawilżające. I mam jeszcze tutaj krem z Eucerin Hyaluron Filler. Fajny, nawilżający krem. Czy ja zauważyłam jakieś super rezultaty? Nie wiem, ale też pod makijaż się nadaje, także jest ok. No i oczywiście kolejny krok to filtr. I filtr wykańczam właśnie ten, czyli witamina C z Eveline. Też już go polecałam kilkukrotnie, bo on sprawdza mi się świetnie. Zresztą widać, że już prawie całe opakowanie zużyłam, ale też moim ulubieńcem w tej chwili jest ta Bielenda Recharge Boost the Energy. To jest mgiełka ochronna na i pod makijaż, no bo właśnie te mgiełki możemy później w trakcie dnia reaplikować. Tu mamy 50 i co jest bardzo ważne przy takiej mgiełce, nie klei się, nie lepi, nie obciąża makijażu, a to się czasami dzieje, a tutaj się tak nie dzieje. No i tak wygląda moja szybka, codzienna pielęgnacja. Może użyję faktycznie tego, bo już chciałabym się z tym pożegnać. A ja bardzo lubię ten filtr z Eveline, bo nie dość, że tutaj mamy ochronę, to ta twarz jest taka promienista. Widać, że to ma witaminę C I zobaczcie, ona jest taka, no zdrowa, zdrowo, fajnie wygląda. Także bardzo Wam ten krem polecam. No i zazwyczaj już na tym kończę, <laughs> często na tym kończę, ale dzisiaj jest makijaż, więc do niego właśnie przejdź. W Polsce pogoda jest bardzo sprzyjająca do noszenia podkładu, więc właśnie podkładu używam. I zużyłam jakiś czas temu L'Oreal True Match w kolorze 1,5, a teraz 2N mam. Troszeczkę ciemniejszy, no bo ta troszeczkę opalenizna tutaj się pojawia. Natomiast no jakoś mi pasuje ten L'Oreal. On jest z tego, co ja widziałam już w jakiejś tam nowszej butelce i wersji, no ale mam nadzieję, że formuła jest dalej tak samo świetna. On nie jest wcale ciężki, a bardzo ładnie kryje, bardzo ładnie na twarzy wygląda. Także no i my się lubimy i już mi też go zostało tutaj, słuchajcie, tak niewiele, bo jak się do niego przyczepiłam, jest super, to mówię, wykończę, no bo nie mam potrzeby szukania nie wiadomo czego innego. Zobaczcie, tak to się prezentuje, że jest te usta, nie? Także lekko, a jednocześnie z fajnym kryciem i to jest to, co ja najbardziej lubię, żeby to krycie nie było jakieś takie ciężkie, nie wiadomo jakie lepiące, żeby było, żeby wyrównało, ale żeby właśnie podkład był przyjemny w noszeniu i tu dokładnie tak się dzieje. Jeśli chodzi o korektor, to tutaj fajnie sprawdza się ten Liquid Camouflage z Nuki. On kosztuje grosze w Biedronce, a na Allegro właśnie nawet widziałam, też Wam wszystko podlinkuję w opisie, za 7, 8 zł, coś w tym stylu. No a właśnie na te zasinienia pod oczami wygląda fajnie. No ja też go tutaj, no może to wygląda na dużo, ale tylko trochę pod oczy, gdzie mam zasinienia największe i więcej do szczęścia nie trzeba. Jeśli chodzi o konturowanie, tutaj przyczepiłam się trochę do nowości z Eveline, które ostatnio gdzieś tam na Instagramie, na TikToku się u mnie pojawiały. Rewelacyjne są. I to mokre konturowanie, i ta paleta. Być może gdzieś tutaj sobie dzisiaj po nią sięgnę. Ale mam je stosunkowo od niedawna, a to ma być film ulubieńcami takimi już sprawdzonymi. Także słuchajcie, sięgnę sobie tutaj po ten stick do konturowania z AA Wings of Color Design It Bronzer Stick. No i właśnie zrobię kontur, ten kontur, nie ocieplenie, przybrązowienie twarzy, a kontur tym stickiem. Natomiast, czekajcie, rozprowadzę to i powiem jeszcze jeden trik chcę dzisiaj przetestować. Bo widziałam u jednej z influencerek, u Oli, która pokazywała, jak maluje usta, że to jest taki trik, który ona poznała u wizażystki, żeby sobie, słuchajcie, obrysować kontur ust bronzerem. Trochę się tego boję, ale później nakładamy konturówkę i później nakładamy pomadkę i rzekomo usta mają być powiększone. Czy to faktycznie tak będzie i czy tak się sprawdzi? No to zaraz się dowiemy. Czekajcie, ona po prostu aż czekajcie, uruchomię ten film. W ogóle co to był za zlepek słowny pod tytułem uruchomię ten film. <laughs> Ale mam, odtwarzam i zaraz zobaczymy, jak to było. Chyba po prostu dookoła obrysowuję bronzerem. Tak, ma być mokrym bronzerem, ale może być też suchym.
no nie wiem, <laughs> obrysować kontur ust, skupiając się na środku i rozprowadzić to gąbeczką. Zaraz zobaczymy. Nie wiem, wyglądam <laughs> nie za dobrze wygląda to. Wyglądam, jakby miała brudne te usta, po prostu brudne. Nie wiem, może za chłodny ten bronzer? Nie wiem, zostawmy to tak, zobaczymy, co będzie dalej. Nie wiem, czy to będzie trik dla mnie. No ale jeszcze konturowanie i wszystko po kolei, także zobaczymy. Dobra, to ja to sobie teraz przypudruję, bo konturowanie resztę dzisiaj wybrałam sobie normalną, tradycyjną, nie kremową. A używam pudru z Claresy Glow Super Powder. Puder sypki rozświetlający, ale on nie ma takiego mega, mega glow. Można go spokojnie na całą twarz używać, bo on wszystko nam tutaj przytrzyma, zasetupuje, a jednocześnie właśnie nie jest taki matowy, ciężki, tylko ta twarz ma dalej taki fajny, promienisty, świeży wygląd. Dalej widać, że mam <laughs> brudne wokół ust. No nie wiem, czy to był dobry pomysł. Natomiast jeszcze właśnie, jeżeli chodzi o bronzer, to mam tutaj też, wykańczam już drugie w życiu opakowanie, więc zakładam, że to nie jest jakoś bardzo wydajny produkt, bo ja nie wiem, czy ja kiedykolwiek jakiś bronzer jeszcze inny poza tym z PSS użyłam, natomiast ja go bardzo, bardzo lubię. To jest Self Glow w kolorze light i on właśnie daje taką ładną, opaloną, przybrązowioną, zdrową twarz, więc właśnie jak już go wykańczam, to dzisiaj też sobie go użyję. Jeśli chodzi o róż, to bardzo lubię te róże z AA Blush and Go róż do policzków 03 Coral Pink. Tutaj mam akurat matowe róże. Wiem, że wiele z Was lubi właśnie matowe róże, więc dziś taka propozycja. Fajna pigmentacja, zobaczcie. I taki soczysty jest ten kolor. Tak od razu życia na twarzy dodaje. Tutaj nie wiem, czy z tej samej serii, ale design jest ten sam, czyli takie pofalowana struktura. Mam rozświetlacz, ale to jest New Formula, polecam, Magdalena Pieczonka, więc tutaj nie wiem, czy to też Magdalena Pieczonka ręce maczała, ale w tym na pewno. I to jest 01 Champagne Glow. Czekajcie, bo tutaj z rozmachu użyłam sobie bronzera nad ustami i rozświetlacza. To już miał być bronzer, nie rozświetlacz. Ach, jednak lata przyzwyczajenia robią swoje. Do brwi używam namiętnie kredki z NYXa pudrowej Powder Louder, <laughs> chyba tak, bo już wytemperowany jest ten napis, już mi ogryzeczek został, ale bardzo mi ona odpowiada, bo ma taką właśnie lekką pudrową formułę. Tutaj sobie zaznaczam, mocno wyczesuję tym Grzebykiem i gotowe. Ja mam makijaż, który jeszcze chyba nie jest do poprawki, przynajmniej ja nie czuję jeszcze takiej potrzeby, no ale właśnie jak mam makijaż, to kredką zawsze poprawię, ale jak sobie przypomnę te czasy, kiedy ja malowałam, wymalowywałam <laughs> wszystko dokładnie, och, już bym do nich na pewno nie wróciła. Podkreślam faktycznie kredką, ale to już jest naprawdę ekspresowa akcja. Oko maluję ostatnio stosunkowo rzadko, ale jak już, to sięgam albo po te błyszczące cienie z Eveline, albo właśnie sprawdza mi się ten muskawowy, więc dzisiaj sobie tego użyjmy. Chyba go testowaliśmy. To jest stosunkowa nowość, stosunkowa świeżość, ale słuchajcie, no tu mega klasyka nam zagląda z tego opakowania. Po prostu brązy, po prostu błyski i po prostu lustereczko. Tyle, ile do szczęścia potrzeba. Także na całą powiekę nakładam te cieliste cienie, później muskawowy. Jestem ciekawa, jak tam u Was ostatnio z makijażem oka, a szczególnie z kolorami, bo ja nie, jejku, ja naprawdę tyle tych palet kolorowych mam. Dobrze, że mam córkę, która czasami przychodzi i mówi, mamo, zrób mi dzisiaj jednorożca, mamo, zrób mi dzisiaj motyla. No to te cienie, kredki i eyelinery się przydają. Natomiast no ja nie wiem, kiedy ja miałam nawet fiolet, który kiedyś nosiłam namiętnie, czerwony, pomarańczowy. No nie wiem, kiedy ja ostatnio taki cień na powiece miałam. Nie mówię, że już definitywnie nigdy w życiu nie, natomiast no faktycznie dawno to nie było grane. Oj, dawno. I jeszcze tą paloną kawą, czyli najciemniejszym cieniem, lubię sobie ostatnio tak przyciemnić tutaj linię rzęs odrobinę. No i na koniec palcem nałożyć blask. Tutaj mamy dwa do wyboru, czysty obłęd albo spieniony blask. Ten spieniony blask jest taki, może być bardziej toperem, jak go tak delikatnie, delikatnie wklepiemy. Właśnie takim codziennym. Jak tak mocno, to tak bardziej wieczorowo może być. A tutaj właśnie delikatnie się staram, chociaż on i tak ma mocny błysk. No i przez to taki bardziej dzienny toperek. Bardzo ładny, taki z różowymi akcentami. Tylko używam pędzelka do tego, żeby wjechać sobie w kącik i tyle. To by to pomyślał, że kiedyś to jeszcze były kredka na linię wodną, jeszcze eyeliner, jeszcze coś. Teraz raz, raz, konturowanie oka, ale te trendy się zmieniają. Ciekawa jestem właśnie, kiedy wrócą te kolory i kiedy wróci ta duża ilość produktów, przynajmniej do oka. Na razie od tego odchodzimy, ale wiecie, jak już odejdziemy, super minimalizm, to pewnie gdzieś tam będzie powrót zaliczony. Tylko czy to jeszcze za mojej kadencji, czy już za kadencji mojej córki? No jestem bardzo ciekawa. Obecnie mój ulubiony tusz do rzęs to Eveline Wonder Show Volume Length and Lift. Jak coś mi nie pasuje, to sobie dodaję jeszcze Variette, łączę te dwa. Ja po prostu kocham tusze z Eveline, one mi się super sprawdzają. No i to czego chcieć więcej? Jak mam dobry i tani tusz, to czego chcieć więcej?
Dobra, tak wygląda tusz i cały czas mi się wydaje, że mam brudne wokół ust. No nie wiem, po prostu nie wiem, gdzie ten efekt powiększenia. Nie kwestionuję tego, kwestionuję swoje umiejętności i to, że coś źle zrobiłam. No ale dobra, właśnie, ostatni etap tego ekspresowego makijażu, bo naprawdę zajęło mi to niewiele, to usta. Pomadki z Golden Rose, które już tyle razy Wam polecałam, miksuję na zmianę z tymi Claresa Satin Lipstick w kolorze 2 i 4, albo 2, albo 4. Ja mam też tutaj pod ręką konturówki. Ja konturówek rzadko używam, no ale dzisiaj właśnie robimy trik z powiększaniem ust, więc niech będzie. I też Ola używała topera, więc użyję tego Ciao Bella, bo on pięknie błyszczy, pięknie się mieni. No dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Troszkę trzeba obrysować mocno, ja w tym nie jestem dobra, bo ja w ogóle w detalu <laughs> nie jestem dobra, ale okej, spróbujemy. Jak już powiedziałam A, to już powiem B. Ale kredkę trzeba temperować, to już mi się nie podoba do końca. Bo użyłam jej, wiecie, 2 razy i ona już jest do temperowania. Lepiej by była wysuwana. Ale widziałam właśnie, a propos powracających trendów, jakiś wywiad z... To było w ogóle ciekawe, bo to była chyba Viki Gabor? Mam nadzieję, że nic nie pomyliłam. I ona oceniała stylówki lat z lat 90., gwiazd z lat 90. I miała tak mega mocno obrysowane usta ciemną konturówką i w środku wypełnione takim jasnym kolorem. I pokazali jej Jolę Rutowicz, której ona dała tak <laughs> średnio tych punktów, a wyglądała mega, mega podobnie. Kto pamięta Jolę Rutowicz? To była taka charakterystyczna stylówka. No i właśnie teraz tak obrysowałam na ciemniej usta i mi się przypomniało, że to był kiedyś trend. To też wróci. To a propos wracania tych trendów. To też wróci. No właśnie, o, jak zobaczyłam tą Viki Gabor z tak mocno zarysowanymi ustami, ciemne i w środku jasne, to pomyślałam, oho, już, już, już wraca to, co kiedyś było. Ale ja nie z tych czasów chyba nawet. W sensie, jak to było trendem, to ja jeszcze chyba się nie malowałam aż tak. O, w ten sposób. Ja nie wiem, czy te usta są powiększone. <laughs> Dajcie mi znać, co wy o tym sądzicie. Mi się wydaje, że ja powinnam jednak była użyć troszkę cieplejszego bronzera. Może o to chodziło, że jestem cały czas brudna. A teraz mam wrażenie, że ten efekt już trochę zniknął. No ale nałóżmy toper. Ale on jest piękny. Piękny i też bardzo mocno kawowo pachnie. Aż mi się kawki zachciało. Nie wiem, czy lepiej nie było bez tego topera. Jednak te matowe usta lubię. Albo dzisiaj mi one pasowały, bo to błyszczące oko i błyszczące usta to już too much. Trochę zdjęłam tego błysku pomadką. No nic, tak wygląda mój codzienny, może nie codzienny, inaczej, wyjściowy, to już jest wyjściowy makijaż na jakieś nagrywki, na jakieś spotkania z koleżankami. Wiadomo, że pewnie jakbym miała, no nie wiem, jakieś wesele czy coś w tym stylu, to gdzieś tu bym bardziej zaszalała, natomiast jak mam jakiś taki bardziej oficjalny dzień albo chcę się pobawić, <laughs> to tak się bawię, nie szaleję za bardzo, co? Natomiast ulubieńcy omówieni, pokazane, co tam mi ostatnio w duszy gra. Trik przetestowany, jestem bardzo ciekawa, co o nim sądzicie i co zrobiłam źle, od razu mi mówcie. Zostawiam Wam właśnie linki do wszystkich tych kosmetyków, mam nadzieję, że coś Wam się przyda i że wszystkie miłośniczki makijażu są dzisiaj ukontentowane. Ja bardzo dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.